Cześć kochani, z tej strony ta sama Magda, czyli Magda Bereda, mój drugi kanał, gdzie jest tutaj tak troszkę luźniej i dzisiaj chciałam Wam tutaj opowiedzieć, bo ostatnio oprócz tego, że byłam pierwszy raz w życiu na kampie, na jakimkolwiek obozie, bo wcześniej jeździłam raczej na wakacje tylko z moimi rodzicami. Nie było tak, że jechałam na jakąś taką wycieczkę dłuższą. Zazwyczaj jak jeździłam na takie wycieczki, to one trwały maks trzy dni i wracaliśmy do domu i to była taka szkolna wycieczka, ale nigdy nie byłam na takim, wiecie, obozie, takim, gdzie się było na przykład dwa tygodnie i miało się jakieś tam różne zajęcia dotyczące naszych pasji. I jakoś zawsze byłam takim mega tchórzem i bałam się, że, że sobie nie poradzę, że się z nikim nie zakoleguję, bo zawsze byłam taką nieśmiałą osobą i w sumie teraz tego żałuję, że nie przeżyłam tego w dzieciństwie, dlatego że kilka dni temu wróciłam z The Voice Campa, z pierwszego turnusu. Byłam tam tak naprawdę niecałe dwa dni, a tak bardzo zżyłam się ze wszystkimi uczestnikami. Jakoś, nie wiem, mogliśmy złapać taki fajny kontakt i przede wszystkim to wy sprawiliście, że taka atmosfera panowała na tym obozie, więc no na maksa się cieszę, że mogłam coś takiego przeżyć i przede wszystkim, że mogłam tam pojechać w roli takiego gościa i trochę Wam, mam nadzieję, poumilać czas. Pokażę Wam, co robiliśmy, bo mam kilka storiesów, które nagrałam na Instagrama i pomyślałam, że po prostu nagram z tego film i Wam trochę więcej poopowiadam, bo wiadomo, że Instagram, Instastory to taka skrócona wersja wszystkiego, więc pomyślałam, że będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wyglądało z pierwszym turnusem i myślę, że opowiem Wam jeszcze o innych turnusach, bo nie mogę się doczekać tak naprawdę, żeby pojechać na kolejny. Na początku przyjechałam i tak naprawdę od razu yy, poszłam robić z Wami warsztaty. Było dziewięćdziesiąt osób, więc podzieliliśmy się na dwie grupy i na początku miałam zajęcia z pierwszą grupą i pomyślałam, że dobra, zacznijmy od Song Challenge, czyli karteczki, na karteczkach słowa i musieliście zaśpiewać piosenkę, w której to słowo się znajduje. To było fajne, ale pod koniec poczułam, że dobra, to już jest chyba trochę za dużo i chyba już y, robi się nudno, więc pomyślałam, że dobra, idziemy na głęboką wodę. Spróbujemy napisać piosenkę. Pomyślałam, że no takim najfajniejszym tematem będzie coś pozytywnego i że będzie to piosenka o The Voice Camp, o wszystkich uczestnikach, wszystkich wychowawcach, opiekunach. I obawiałam się tego bardzo, bo zazwyczaj jak sama piszę piosenkę, no to jestem zdana na siebie i czasami zajmuje mi to bardzo, bardzo dużo czasu. A tutaj wzięłam ukulele i po prostu wytłumaczyłam Wam, dobra, mamy zwrotkę. Ustalmy, że będą cztery wersy, że będzie to podobna linia melodyczna, więc najpierw wymyśliliśmy linię melodyczną, potem spróbowaliśmy do tego ułożyć słowa.
Napisaliśmy zwrotkę, więc to już był ogromny sukces, ale czas na level up i musieliśmy napisać refren, czyli totalnie inna melodia, bardziej chwytliwa można powiedzieć. No i słowa, które też będą y, łatwe do zapamiętania. No i się udało. Więc no ja byłam ucieszona. Napisaliśmy w ogóle jeszcze drugą zwrotkę. Naprawdę, naprawdę ekstra wyszło. Wiadomo, że nie jest to piosenka najwyższych lotów, bo jednak mamy półtorej godziny maks na jej stworzenie w całości. A jednak pisanie piosenki to jest taki dość skomplikowany proces. Można napisać w piętnaście minut, ale jakby cała ta melodia, wszystkie słowa układają się w głowie przez pewien czas i dopiero gdzieś tam za tydzień jestem w stanie powiedzieć, czy, czy tak powinno zostać, czy jeszcze można to ulepszyć. Wydaje mi się, że jak na taki czas napisanie piosenki to wyszło naprawdę fajnie. Po prostu przyjemnie, miło, jest to jakaś pamiątka. Nie można tak po prostu, że wiecie, że ktoś wam to zabierze i już, po prostu zostaje w pamięci. Bo gdybyście dostali dyplom, to wiadomo, że to gdzieś się może zawieruszyć i tak dalej. Piosenka to jest coś, co właśnie zostaje na zawsze i nikt nam tego nie zabierze. Możecie sobie posłuchać y, takiego fragmenciku, jak śpiewaliśmy razem, jak graliśmy na ukulele. Zobaczcie. Potem była druga grupa, zrobiliśmy trochę inne zabawy. Ponieważ to była młodsza grupa, to postanowiłam, że podzielimy się na mniejsze grupki. Wszyscy mieli takie zadanie, by opisać artystę, którego sobie wybrali w głowie i musieli opisywać go jakimiś cechami, na przykład jakie albumy nagrał, jak wygląda, czy to chłopak, czy dziewczyna, czy jest z Polski, czy zagraniczny artysta. Reszta musiała zgadnąć, co to za artysta, ale nie powiedzieć imię i nazwisko, czy pseudonim, tylko po prostu musieli zaśpiewać piosenkę. No i myślę, że fajnie wyszło, było bardzo, bardzo kreatywnie. Niektórzy wymyślali naprawdę trudne opisy i wybierali naprawdę takich artystów, można powiedzieć, z górnej półki, którzy mm, tworzą taką dość nietypową muzykę. Ale myślę, że poszło nam fajnie i była chyba też fajna zabawa. Na koniec oczywiście też napisaliśmy piosenkę.
No,
Najfajniejsze jest to, że wyszły totalnie dwie inne, totalnie różniące się od siebie piosenki. I no widziałam, że dawało Wam to dużo radości, bo jednak stworzyliśmy coś z niczego, mieliśmy tylko ukulele. Później zjedliśmy obiad, była mini przerwa, więc poszłam sobie na basen. Wy też byliście akurat wtedy, chyba taka mniejsza grupka, ta, która faktycznie chciała iść na basen, yy, więc sobie trochę pogadaliśmy. W ogóle fajnie, bo w basenie były takie rowerki i można było sobie siąść i jechać rowerem w basenie. To było coś takiego niespotykanego, bo w sumie nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Potem wyszłam z basenu, opowiadam to tak bardzo szczegółowo, ale w sumie to chyba takie dość ważne, że wyszłam z basenu i poszliśmy zjeść kolację, po czym miałam próbę do występu, no i był mój mini koncert, a później pokaz mody. Musieliście się przygotować i y, pokazać swoje stroje. Mogliście się wymieniać wszystkimi ubraniami, jakie tylko macie, zrobić sobie super makijaże, fryzury, no wyszło naprawdę świetnie. No i razem z Eweliną Krajewską, czyli Bobo Fashion, i z panem Marcinem, czyli kierownikiem całego obozu, byliśmy jurorami i wybraliśmy zwycięzców, którzy naszym zdaniem naprawdę świetnie sobie poradzili i wybrali no, niesamowitą stylizację. No i całościowo naprawdę wyglądało to świetnie. Wszyscy zresztą dali z siebie na maksa dużo i każdy wyglądał tak oryginalnie, tak fajnie. No ciężko było wybrać, dlatego ja za bardzo się w to nie mieszałam, bo jednak Bobo Fashion Ewelina jest specjalistką od tego, bo jest stylistką wielu, wielu artystów. Więc ja po prostu tylko mówiłam, co mi się podoba i w sumie to nie pomogłam, bo wszystko mi się <laughs> podobało. Ale cieszę się, że mogłam zobaczyć tak pomysłowe stylizacje i w sumie też sama się zainspirować. A wracając do mojego mini koncertu, to było coś niesamowitego. To był jeden z takich lepszych występów, gdzie mogłam naprawdę poczuć się, że, że wszyscy jesteście zaangażowani w ten występ, że śpiewacie. To, to się czuje, będąc na scenie. I to jest dla mnie coś takiego, czego się nie zapomina, że jednak chce się wrócić tam i poczuć to samo. Wstawię Wam też fragmenty, jak śpiewałam.
Kiedyś nie wierzyłam, nie dawałam sobie szans. A dziś mam was. A ja nadal jestem tylko Magdą, która kocha tworzyć muzykę i przekazywać ludziom dużo szczerego uśmiechu. Może czasem bardziej wierzę w to, że nie ma rzeczy niemożliwych i cały czas spełniam wielkie marzenia małej dziewczynki. Cześć, nazywam się Magda Bereda. Śpiewajcie.
Oh, she's hot like a psycho, so left she's right door, and then she's screaming, oh my, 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 my. She's someone else, don't drink a potion. She kiss your neck, she's sweet by the psycho, psycho, and then she's screaming, oh my, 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 my. Oh, she's hot like a psycho, so left she's right door, and then she's screaming, tak jest. A kiedy latarni blask oświetla nas, ja zakrywam oczy kolejny raz. Jestem bez żadnych szans, gdy jesteś obok mnie.
W sobie masz, tyle jesteś wart. Zaufaj tak jak ja. Wiem, że tam na dnie nadzieję w sobie masz. Nie będzie lepszej ciebie niż ta wersja, którą znasz. Nie będzie jednej siły, która spłonie wewnątrz nas. Nie zmieniaj sobie nic, nie zmieniaj sobie nic.
No i potem poranek, yy, śniadanie. O nie, to filmik! Cześć! Ale impreza! Cześć! Dzień dobry. Cześć! Cześć. W tym pokoju jest napisane, że jest all inclusive. Więc ja wchodzę na wyżerkę. Dzień dobry. Cześć. Słyszałam, że macie tutaj all inclusive.
Tak.
No to idę.
I got a lump in my throat, 'cause you're gonna say the words wrong.
Pozdrawiamy! Pozdrawiamy!
Life's never really black or white. There's one with a misty eye. I stick my money and I can be anyone I want to be. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. And then she's screaming, I'm my, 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 my. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. And then she's
Man, I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but.
No i niestety musiałam jechać, wracać do Warszawy, bo czekały mnie kolejne wyzwania, nagrywki i tak dalej, ale był to jeden z niezapomnianych czasów. Jestem dumna, że mam wokół siebie takie osoby. Wiem, że niektórzy przyjechali specjalnie po to, żeby ze mną się zobaczyć, żeby spędzić czas. I to było dla mnie ogromna, no ogromna radość, że mogę po prostu swoją obecnością sprawić, że ktoś będzie szczęśliwy. No i jeśli ktoś ogląda, to mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy i strasznie za wami tęsknię, bo jesteście cudownymi osobami. Ściskam was mocno. To był taki, taka pogadankowa akcja, gdzie mogłam wam opowiedzieć, co działo się przez ostatni weekend.
I co sprawiło, że naprawdę poprawił mi się humor tak bardzo, że teraz jest mi przykro, że już nie mogę tam z wami być. Dlatego buziaki ściskam mocno. Złapcie i dajcie znać w komentarzu, czy doleciał buziak. <laughs> Pa, pa, do następnego.
And would he understand if I told him how I feel about him? Oh, oh, oh.